Ona ma dziewięćdziesiąt jeden ataku, no kurwa bez jaj.
Uuuu. Nice, klepiemy drugiego też.
Dawaj się.
Hmm?
Pułapka!
Jezu.
Musiałeś to zrobić, ja wiem, co zrobiłeś.
Nie chciałem zginąć.
Dziękuj, dziękuj Panu Bogu, który ma dzisiaj na imię Twitch.
Twitcha.
Że ten gościu
Co?
Fuck.
Co ty paliłeś, piłeś,
Yy, mam, mam ci
To jest epicki.
wąchałeś?
zrobić ołtarzyk?
Jezusa!
pił mleko i be, chce być wiedźmą. Ej, ziomuś! Ich jest tu pięciu!
No
Czterech!
A pierdolę.
raczej. BUM!
Widziałem.
Ja mam, ja mam, jestem, są w zasięgu ulti, róbcie coś. Możecie coś zrobić?
Ale oberwał.
Niewidzialny jestem.
Skąd oni wiedzieli?
Ufland.
Bez jaj.
Warda mają!
Arda.
Puszczę ci wieloryba tam.
Morda.
O, jaki predator.
Ale to jest kurwa no.
Nie. <laughs> O, dwa, trzy.
Spokojnie.
Prawdziwy ułan.
To jest prawdziwy ułan.
Chyba prawdziwy ułom.
Ło. Te boty są lepsze niż ludzie.
Zanu.
No, dokładnie, z niektórymi akurat.
Niektórzy. Nie wiesz, jak ja prze... Skill! Użyj skilla! Dobra, debil.
Turel musi za ciebie grać.
A czekaj, muszę się najpierw dać y, podbić trochę. To mnie nie heala. Jak stanę na tym, na trójzębie.
O ty!
No. To jest Bóg!
To Bóg! Bóg istnieje!
<laughs> To, to Bóg.
To jest... To Boga wina!
<laughs>
Eee, powiedział ksiądz na religii.
To Bóg! Moja.
Co to było?
Nie wiem, ale to było fajne. Już tu idę, czekaj. Klepiemy im miski. No, no, no. Pędzę, pędzę, pędzę. Uuu, unikam. <laughs> Tak, tersta. Kurwa, co to jest? Coś takiego nie istnieje.
Co ty, chłopie, co ty wiesz o życiu?
Czekaj, sklepię cię, sklepię cię, sklepię cię.
Róbcie czy barona, bo mi się przyda gol.
Uhu. No!
Mmm, ale się, ale sklepał, sklepał. Mm.
Jest!
Czekam na ulti Eza.
No, no.
Pójdzie środkiem i sprzątnie was. Jest!
Nie!
A ja, ja chcę dostać, ja chcę dostać!
Nie! Czemu nie mówiłeś?
Umrę szczęśliwy. A teraz kolejny odcinek Perypetii zatroskanego Nunu. Odcinek osiemset trzydziesty pierwszy. Nunu w napadzie szału pożarł panią Golem i pobił jej syna. Teraz, gdy pan Golem wrócił z delegacji, zastał swojego syna, obwiniającego brata o śmierć matki. Nunu, nie mogąc przyznać się do popełnionej zbrodni, stał z boku i starał się nie rzucać w oczy.
A tak jest asysta, Krystian. Też pozytyw, co nie?
No kurde!
No, tylko że ja...
Ja,
<laughs>
Co to było?
Co się stało?
Co to było?
Orbitowanie, kurwa!
Co?
Orbita, kurwa.
Orb orbitowałem Alistara.